Przygotowania do Światowych Dni Młodzieży to jeden z priorytetów Grupy P K P i bardzo ważny sprawdzian dla naszych spółek, tym bardziej, że jesteśmy oficjalnym partnerem wydarzenia. W tej chwili trwają intensywne prace, których celem jest zapewnienie pielgrzymom komfortu i bezpieczeństwa w naszych pociągach, na dworcach i stacjach kolejowych. Na dworcach, istotnych z punktu widzenia obsługi pielgrzymów, pojawią się specjalne oznakowania. Podróżni będą mogli także liczyć na pomoc mobilnych informatorów, nie tylko w Krakowie, ale i innych kluczowych miastach.
Światowe Dni Młodzieży to wielkie święto nie tylko dla młodych ludzi, ale i dla nas. P K P Intercity ma zaszczyt uczestniczyć w tym wydarzeniu i podróży do Ojca Świętego. Pielgrzymi, którzy w drodze do Krakowa wybiorą pociągi P K P Intercity, mogą liczyć na około dwieście osiemdziesiąt tysięcy miejsc w składach stałego kursowania, promocyjny bilet oraz profesjonalną obsługę klienta.
W ramach Światowych Dni Młodzieży będą wzmocnione dyspozytury i to zarówno dyspozytury w polskich liniach kolejowych, ale też dyspozytury wszystkich przewoźników, którzy będą uruchamiali pociągi na Światowe Dni Młodzieży. Bezpieczeństwo na terenie kolejowym podczas Światowych Dni Młodzieży to prawie trzy tysiące funkcjonariuszy Straży Ochrony Kolei. Straż Ochrony Kolei będzie współpracowała z innymi jednostkami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo. Będzie to policja, żandarmeria wojskowa, służba celna. Apelujemy o to, żeby podróżni wcześniej kupili bilety na pociągi, przede wszystkim rejsowe, ale też żeby w dniach trzydziestego pierwszego lipca i pierwszego sierpnia, kiedy będzie najwięcej pasażerów w regionie dworca Kraków Główny, Kraków Płaszów i okolicznych dworców, żeby podróżni i pielgrzymi zjawili się czterdzieści pięć minut przed odjazdem pociągu. To wszystko po to, aby można było przygotować podróżnych do wpuszczania na teren peronów, bo będą specjalne bramki, które będą liczyły ilość podróżnych i pielgrzymów.
Łódzka Kolej Aglomeracyjna przygotowała dla pielgrzymów dwadzieścia osiem pociągów. Część z tych pociągów to będą pociągi, które będą kursowały tylko w województwie łódzkim, ale również będą pociągi międzywojewódzkie do Krakowa, do Częstochowy. Pociągi Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej są to najnowocześniejsze pociągi w Polsce. Są wyposażone w klimatyzację, w Wi-Fi, w gniazdka elektryczne, spełniają najlepsze specyfikacje europejskie.